Witam Was serdecznie w takim krótkim rozkładzie na miłość. Co w miłości tego lata, co się wydarzy, jakie energie, może jakie osoby, co w najbliższym czasie w tej miłości. Macie dwie opcje takie sezonowe, to są czereśnie i morele. Wybierzcie sobie to, co lubicie. I przechodzimy już do kart. Zaczynamy od czereśni. Co w tej miłości dla tych, co wybrali czereśnie? Takie mocne karty. Jest jakiś przełom, jakieś zdarzenia, wydarzenia, jakiś bardzo ważny moment w życiu, gdzie będziecie coś kończyć i coś zaczynać. Bardzo to się silnie tutaj rysuje i bardzo takie silne męskie energie. Tu jest dosłownie dwóch takich, no, zabójczo silnych facetów, no tak to powiem, że bardzo mocno to wygląda, aż mnie tak troszkę zatkało. Idziecie jakąś drogą, która prowadzi Was do zmiany, ale do takiej dobrej zmiany, do tej, na którą czekaliście. I to będzie takie spełnienie, taka satysfakcja, taka radość, bo jeszcze parę kroczków przed Wami i tam czeka na Was słoneczko. Jest to słońce i taka obfitość, stabilność, zmiana na lepsze. Bardzo silnie tutaj rysuje się punkt zwrotny w życiu, taki przełomowy, w jakiejś sprawie, w czymś, co się u Was w życiu dzieje, co jest dla Was ważne i co prawdopodobnie związane jest z tymi dwoma osobnikami, bardzo silnymi. Obaj są silni, władczy, charyzmatyczni. Każdy z nich lubi postawić na swoim. I jeden z nich jest takim waszym partnerem stałym, czy to mąż, czy nie mąż, tu nie będę tego określać, bo to jest różnie. Jest stałym partnerem z waszej jakiejś relacji, a drugi jest tym ognistym królem, który pojawił się w życiu, no, bo tak sobie to Zażyczyliście sobie tego i to Wam się spełniło i taka osoba pojawiła się w Waszym życiu. Być może jej bardzo potrzebowaliście, pragnęliście i taki ktoś przyszedł. I obaj są tutaj w pewnym sensie ważni na pewno i ważne role odgrywają w Waszym życiu. I tu będzie jakieś przełomowe wydarzenie w związku z tymi dwoma osobami. No dla panów, jeśli jakiś pan ogląda, to jakieś bardzo dwie silne, znaczące kobiety. Wiadomo, odwracamy sobie płeć, ale to jest taka w Was jest tak silna manifestacja i pragnienie jakiejś zmiany. Cały czas o tym myślicie. Wy sobie to, nie wiem, wyobrażacie, śnicie o tym, powtarzacie, mówicie. No jest to ta silna potrzeba tej zmiany, przemiany, spełnienia jakiegoś marzenia. Ona jest cały czas przy Was i Wy to po prostu sobie no wyśniliście i to się będzie działo w Waszym życiu, bo macie bardzo sobie taką niesamowitą moc w najbliższym czasie i sobie to wszystko wykreujecie. I tutaj te dwie karty tak dosadnie mówią o tym, że no coś odchodzi i coś się zaczyna, bo coś starego musi odejść, zakończyć się w jakimś sensie. Może to nie jest dla wszystkich fizyczne odejście od jakiejś osoby, ale może zakończenie jakiegoś etapu albo no, zmiana jakaś taka no, w tej całej sytuacji życiowej i ten ktoś nowy, i ten, to jest takie wymanifestowane, wyśnione i idziecie do tego spełnienia, do tych 10 monet, które na Was czekają i Was, no przed Wami jest taka stabilizacja, taki spokój, taka pewność w tym nowym etapie, do którego już lada moment Wy przejdziecie. Dosłownie jeszcze tylko parę kroczków i coś tutaj się może odrodzić też dla niektórych z Was, z którąś z tych tutaj osób takich silnych, charyzmatycznych. Może przygasało i teraz będzie takie wskrzeszone. Też tak może być. To jest taki bardzo gorący kochanek, płomienny, ten król jest taki ognisty.
No i ten partner życiowy, który nie odpuszcza, jest bardzo władczy i tak no, też chciałby rządzić. Także tutaj zmiany będą przed Wami i spełnienie jakichś Waszych marzeń, jakieś modlitwy dosłownie zostaną wysłuchane. A zmiana bardzo silnie, bardzo silnie zmiana. No, mocne. Dobra, teraz morele. Co mamy dla tych, co wybrali morele? Też silne karty. W związku z tą miłością będziecie podejmować decyzje. Dla niektórych z Was bardzo ważne, takie znaczące. Niektórzy będą kończyć jakieś sprawy formalne, może sprawy sądowe lub takie po prostu słowne rozstrzyganie jakichś konfliktów, sporów, trudnych sytuacji i to wszystko będzie dla Was takie pozytywne. Wychodzicie z całej tej trudnej może sytuacji, w której nie było jakiejś poczucia równowagi, nie było takiego spokoju, był jakiś chaos, jakaś nierówność, brak może umiarkowania, brak sprawiedliwości, to Wy wychodzicie z tego zwycięsko, bardzo usatysfakcjonowani. Bardzo. I taki dobry czas przed Wami, bo przyświeca temu słoneczko, wychodzi i to te trudne sprawy zakończają się tak pozytywnie. I to wszystko ma związek z jakąś bardzo piękną relacją, gdzie jest ta piękna i ta bestia, którzy są tak bardzo mocno ze sobą związani, bardzo są razem szczęśliwi, pomimo że ta cała sytuacja nie jest łatwa, może los im tak bardzo nie sprzyja, ale to ma związek z ich uczuciem, z tym, co ich łączy, z takim bardzo, bardzo silnym przywiązaniem i taką wielką chęcią i przyjemnością z przebywania, ze spędzania czasu razem. Niesamowicie są ze sobą powiązani i jest im po prostu dobrze, dobrze. Jest im dobrze. Tak nie zawsze ludzie Tak dobrze się czują ze sobą w związkach i tak chętnie i przyjemnie spędzają ze sobą czas, a oni to po prostu magia. Magia. I tutaj w tej sytuacji też będzie przed jakimś pójściem do przodu, przed jakąś też właśnie tą zmianą, bo tu jest też takie posunięcie się do kolejnego etapu, takie będzie zastanowienie się i przeanalizowanie tej całej sytuacji, takie dokładne ze wszystkich stron, wszystkie za i przeciw, zanim popłyniemy dalej, bo nie wszystko jest jasne, pewne rzeczy tutaj mogą być tajemnicą dla kogoś, ale jest dobra energia pójścia dalej, pójścia do przodu, wychodzenia z czegoś trudnego. Wychodzenia z czegoś trudnego. I to ma związek właśnie z nimi, z tym dwojgiem takich przykutych dosłownie do siebie uczuciami, emocjami, no nie wiem, jakimś kosmicznym połączeniem. Także tutaj będzie jakieś pójście do przodu i zakończenie czegoś trudnego, rozwiązanie, wyjście z tego w bardzo dużej sile, tak, z takim poczuciem spełnienia, zwycięstwa i no tacy będziecie z tego zadowoleni, bo będziecie silni w tym wszystkim, co się dzieje. Bardzo piękne. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.